Jak nikogo nie ma w domu, to śpiewam na cały głos, ale przy ludziach tak się boję, że masakra i ostatnio odkryłam, że słychać to na dworze i że wszyscy sąsiedzi wiedzą o tym, że śpiewam w mieszkaniu.
A, to nic takiego, to się
Ale
Ej, to nie, to
zdarza.
zdarza się.
ja, ja ogólnie bym się stopiła ze wstydu, bo ja sobie lubię też pośpiewać w domu, jak jestem sama. I jakbym się dowiedziała, że ktoś to słyszy, wolę po prostu żyć w błogiej nieświadomości.
Na pewno ktoś to słyszy.
No, generalnie ja mam tak, że ja prawie codziennie śpiewam w domu i odpalam sobie też głośnik dość głośno w ciągu dnia. I ja na przykład mam tak, że ja czasami słyszę rozmowy na przykład sąsiadów.
Więc oni słyszą ciebie.
Więc oni na bank <laughs> słyszą, jak ja śpiewam. Ale też mam tak, że gdyby przyszli do mnie znajomi tacy, przy których nie do końca czuję się komfortowo, to w życiu bym tak nie śpiewała, jak śpiewam solo, nie? Solo to ja robię koncert po prostu w tym domu.
Ale to teraz
Bo to jest ważne właśnie, jak się wczuwasz, że nie daj się!
<laughs>
nowe techniki odkrywasz. Ja na przykład wczoraj z Bartkiem pod prysznicem po prostu stwierdziliśmy, że ja tam myłam zęby, on się mył, że musimy wypróbować ten Raża. Baby, baby, don't you wanna cry.
No, no.
I po prostu pięć razy śpiewaliśmy i się darliśmy.
No. <laughs>
Więc współczuję naszym sąsiadom.
No. No, ja, ja, ja jak czasami, czasami mam też faskę, że zakładam słuchawki te duże takie i żeby
Była pierwsza w nocy.
A, no i wtedy nie słyszysz, co się dzieje wokół ciebie, a naprawdę ludzie mają dość.
sąsiedzi i że...
Może po prostu złodziej przyjść ci do mieszkania i, i on staje i po prostu myśli sobie, dobra, to jest wariatka, uciekam stąd.